Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz, zapraszam was na czwarty odcinek z gry Grand Theft Auto Definitive, czyli inaczej, nie wiem, jak to się mówi, mam to gdzieś, Edition. No i co, kontynuujemy misję u Joeya, zobaczymy, co on dzisiaj dla nas ma. Trup w bagażniku.
Beautiful. Just beautiful. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
No dobra, to prosta raczej misja. Nic takiego trudnego nie czeka, więc wynocha. Dobra, co się zmieniło podczas ostatniego odcinka? Boże, co się drzesz? Zmieniło się to na pewno, że... Chwilę cięcie musiałem zrobić. Na czym ja to skończyłem? No tak, co się zmieniło? Trochę paczek pozbierałem. Ja chyba około 30 mam na razie, więc jest git. Bo na razie więcej mi się nie chciało zbierać. Boże, jak tu jest głośno. W ogóle gry tak podgłosiły, nie jest głośno, ale dobra, niech będzie głośno. Może trochę dialog, czekajcie, trochę ściszę. Chociaż tam o jedno, żeby to tam nie przesadzać. No i dobra. Weźmy ten samochód. Naprawdę wielkim trapieniem bracia Forelli. Zawieź samochód z gniatarki. Aha, dobra, będą nas pewnie nam przeszkadzać. Co wy odwalacie, panowie? Co wy ściepili? Dobra, czekajcie, zrobimy sobie tak kamerkę. Slow motion. To jest kury. A wy to co? Ale czekajcie, wskoczymy gdzieś, żeby już... No i mamy tutaj trofeum. Jest też git. No dobra, zakończyliśmy misję u Joeya, jedną. Idźmy chyba po kolejną, bo u Toniego zaczniemy trochę później. Na razie zacznijmy te od... Skończmy te od Joeya, tak. Teraz widzimy się na miejscu. Dobra, ucieczka.
What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before 5 o'clock, not a minute after.
Dobra, no to spóźni się o 30 sekund. Dobra, więc tak.
Musimy, nie wiem, nie widzę celu na razie, nie wiem, co mamy zrobić. Szczerze? Dobra, jedziemy. No na szczęście tutaj tak Liberty City to nie jest jakimś takim potężnym wielkim miastem, jak na przykład San Andreas, czy tam GTA 5 na przykład, czy GTA 4, no to tam to też trochę jeżdżenia jest. I oczywiście stanąłem dęba, brawo ja. Dobra, może mnie teraz trochę gorzej słychać, ale na pewno będzie lepiej gra, więc tutaj plus taki. Najwyżej trochę później wyciszę znowu. Teraz zacznę. O co tu chodzi? Naciśnij klakson. Aha, dobra, wiecie co? Zmienimy furę może. Bo jednak... Dawaj tam samochód. Bo jednak jeżeli ja nie chcę, nie będziemy ryzykować, tak? Bo to jednak będzie lepsza fura niż tamta. Zapraszam.
Get us to the bank on the main drag.
Jedźmy w głównej ulicy. No dobra. Nie mają maski. Myślałem, że mają. Że po prostu czarny jest. Dobra, trochę na rasistę wyszedłem. No dobra, nieważne. Lecimy tutaj. Bank of Liberty.
Keep the engine running. We'll be in and out in no time.
Trochę mi się GTA 4 przypomina. Szczerze powiem, chyba nie wiedzieć, co tam się dzieje.
All units on bank raid progress back
I oczywiście policja.
Get us out of here.
Czyli nic nowego. Dobra. Dobra, do paint spraya, czy tam jak to tam się nazywa tutaj w tej grze. No wiadomo, w każdym GTA to trochę inaczej wszystko brzmi. Ups. Dobra, tu tak zjechać. No, z policją to nie ma tutaj jakiejś trudności. Jezus. Dobra, cofniemy sobie ładnie. No i dobra. Mamy silnik mi. Lakier ma spokój z gliniarzami. Dobra, no to jedźmy ich odstawić. I co to tyle?
No i 30 tysięcy, ładnie. No i dobra, skończyliśmy już wszystkie misje Joeya, więc idziemy do Toniego Ciprianiego. Czy jak mu tam... No głównym bohaterem w Liberty City Stories, tak. Zresztą co on tam do nas ma. Tony, znaczy Tony, zabierz brudy do pralni.
Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Yeah, teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads.
Trochę mu się przytyło, jak
Your father, God
Yeah, sorry.
mówiłem.
rest his soul, took no crap from those triads back in Sicily.
Yes, Ma? I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. 8-Ball can supply you with what you're gonna need.
Ciekawe. No dobra. Tam jest spluwa, możemy po nią skoczyć. Jeszcze już coś czuję, że nie polubię tej misji. Znaczy, już trochę mam amunicji, ale zawsze dodatkowa zawsze się przyda. Coś się zapowiada, że to nie będzie taka łatwa gra. Ja jeszcze trochę tak nie rozumiem, co tu się dzieje, ale to już taki szczerze mały problem. Co to są granaty? A, granaty. No, ciekawe. Dalej rzucisz granaty. No jakby sobie w miejscu byłoby łatwiej, a tak to najeżdżam. Człowiek w dupie, no chyba, że po prostu zatrzymamy je jakoś i rzucimy granata, to też tak można. Nie powiem, że nie można tak zrobić, ale tak to trochę... No, staniesz czy nie staniesz? Nie staniesz. Dobra, tak też możemy zrobić. Tam wybuchnie. To szczerze możemy takim muzykiem już ich porozwalać. I tam granatami. Dobra, teraz tak. Siebie tu można rozwalić. Nie ciebie. Najpierw co robimy? To nawalamy. I kolejny silnik padł. Dobra. Znaczy ciężarówka padnie, ale... Dobra, teraz tak. Tu. No. Szczerze warto było jednak pozbierać te paczki. Bo jak mamy ten, to akurat łatwiejsza trochę rozgrywka będzie dla nas. Ale to tam. Na szczegół. Dobra, teraz ciebie jeszcze i chyba misja będzie skończona. Dobra, odsuwamy się.
No, misja wykonana, 20 tysięcy. Dobra, no to co, lecimy na kolejną misję, no bo już nie ma co się
I got a party at my Tony's off making people bleed.
starać.
Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
No. Więc dobra, ruszamy. No i tak, takie fabuły lubię, nie? Że krótko mówią i od razu lecimy, akcja leci, no i to się mi podoba. Więc jest dobrze. O Jezu. No, na mnie, na samochód skoczyła. Dobra. To zobaczmy. Chyba tak, tak jest. To weźmiemy sobie MG. Jeszcze się włączyliśmy. Oho. Z każdej strony nas otoczyli. Czyli co? Robimy, bronimy się, czy jak? To pułapka załatwi, dobra. Dobra. A, że jak on śmieszny. Dobra. Teraz tak, uwaga na policjanta, bo ja takie szczęście mam, że może mnie aresztować. No i dobra, udało się. No nic, Cipriani, czy jak mu tam... Nie będę, już będę mówił na niego Cipriani, albo to oni po prostu. Chyba lepiej po prostu oni. No ale dobra. Trzeba dotrzeć na to miejsce i oddać forsę. No i mamy 10 tysięcy na koncie. Naprawdę szybkie są te misje. Jeszcze możemy jedną zrobić w sumie. O, halo. O. Salvatore zwołuje naradę.
I swear that boy of mine don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always in top. In charge.
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up.
I mean,
Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
No dobra. Wiecie co, teraz weźmiemy sobie auto. To. Myślę, że będzie jednak lepszym wyborem. Jak jedziesz, Boże? Gdzie tutaj są? Po prostu. No i zasad w ogóle. <laughs> Kto to mówi, kurde. Dobra, nieważne. Dobra, zobaczmy, co tam u Joeya. Aha, czyli po prostu limuzyna, dobra, no dobra. No od razu Joeya.
How you doing?
No ja trochę nie jestem dobrze ubrany, ale... Dobra, jak jechać? Tak, dobra. Dalej. Jedźmy dobrze. No tak, i moje dobrze, no. Dobra. Co, ruszajmy po kogoś tam, nie wiem, po kogoś tak szczerze, ale po prostu ruszajmy. Triad oczywiście. Ups. No i dobra. Dobra. A to nie czasem jest ten? On też zlecenie dawał? Ten.
How you doing, kid?
Luigi chyba. Luigi. Dobra, teraz pojedziemy tak. Ale i tak jakbyśmy pojechali, to i tak tak samo. Więc żadnej zmiany tu by nie było. Dobra, tutaj w prawo. I oczywiście tutaj mamy naszego grubaska. <laughs> Coś tak za wolno idzie, coś się stanie jak nic. No, jednak się myliłem.
No fancy crap.
No i... Dobra, dobra, szybko dotrzemy, jak nas popycha jeszcze, to zostawili drogę. Dzięki. No ale pomogli. <laughs> No i dobra.
Jakaś cutscenka będzie pewnie?
You did good back there, kid.
Oczywiście.
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, will be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
No dobra. Interesujące. 15 tysięcy. Fajnie. Dobra, zrobimy jeszcze może misję dla Salvatora? Zrobimy, znaczy czemu nie? Niańka, o Boże.
Me and the fellas need to talk business, so you're going to look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Jeszcze jej nie znam, a już jej nie lubię. Dobra, lecimy. No to ten... <laughs> No co, no, będziemy na razie jeździć i jeździć. Pokonywać. W ogóle sobie zacząłem szybkie podsumowanie. Nie, nie podsumowanie, statystyki. Procent ukończenia 13. No, to jeszcze trochę mamy przed sobą. Znaczy pewnie to są procenty przed tym, ale to tam... Jadę, znowu nas atakują. A, myślałem, że wsiądzie.
Ay, mira, it's my favorite lady. You looking for some fun? A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east side of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Dobra, dziwnie gadają, nie powiem. Jeszcze mi z przodu usiadę, no.
Come on, Fido, let's go and check out this party.
Nie nazywaj mnie pieskiem. Kurwa. Żebym ci tylko tego ryja nie odstrzelił. Dobra, nieważne.
All right, Fido, you wait here and look after the car while I go and shave my butt, all right?
No dobra. Powiedzmy, że wiemy, o co chodzi. Znaczy, że pewnie jakaś triada tu będzie. No właśnie. To co? Co? Dobra, nie wiem. O! Ciężarówka jest.
405 to all units. This is narcotics raid at Bannock Keys.
O Boże. Policyjne, dobra. To jest największa głupota, co ja odpierdalam. Nie, zostaw! Nie, kurwa! Siadaj, kurwa! Dobra. Boże, co za laska. Ja pierniczę, dobra. O Jezus. Ale mnie w dupsko pierdzielną. Dobra, no uspokój ta się. Dobra, tutaj teraz szybko skręcić na prawo. Dobra, będzie jakaś cutscenka, czy nie będzie? Jakaś tam jest, ale... Nie, tylko odprowadzenie i tyle.
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you treated me really good with respect and everything. I better go. I'll see you around.
A ja nie.
No dobra, jeszcze tam mamy misję u Toniego, ale no dobra, to już wszystko na kolejny odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało, że trochę tej akcji było, więc trzymajcie się, cześć!